Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o śniegowcach. Tak zauważyłam, że wiele osób nosi właśnie śniegowce i zaczęłam się zastanawiać, czy można je jakoś wystylizować w taki bardziej elegancki sposób. No i tak właśnie myślałam, myślałam i stwierdziłam, że właśnie nagram taki film i podzielę się swoimi przemyśleniami. Zapraszam do oglądania. W pierwszym punkcie chciałabym wspomnieć o spodniach, ponieważ według mnie śniegowce bardziej pasują właśnie do spodni niż do jakiejś spódnicy czy sukienki, ze względu na to, że one przeważnie są troszeczkę takie szersze, przez co jakbyśmy założyły sukienkę lub spódnicę, no to trzeba by założyć jakieś rajstopy i wtedy mamy takie nieładne odcięcie, bo ta najwyższa część jakby nogi, czyli ta kostka, jest zasłonięta i wtedy te nogi mogą wyglądać na takie masywne i cała sylwetka może wyglądać na krótszą, tak samo nogi mogą wyglądać na krótsze i może to troszeczkę tak niekorzystnie wyglądać. I według mnie najlepiej wyglądają spodnie takie materiałowe o prostym kroju lub rozszerzonym i zaraz Wam powiem dlaczego. Jak założymy spodnie dopasowane, to będziemy mieć coś podobnego, jak mówiłam przy sukience czy spódnicy, że właśnie będzie to takie nieładne odcięcie, te nogi będą takie szczupłe, szczupłe i nagle będzie to ten taki duży but, który będzie nam zaburzał proporcje. Lub też jeśli spodnie będą za krótkie, to będzie nam wystawać kostka, więc to też będzie nie wyglądać estetycznie, plus będzie nam zimno. I tak można założyć tam coś pod spód, żeby było kolorystycznie, żeby nie było tego odcięcia kolorystycznego, ale dalej to nie będzie tak ładnie wyglądać, jak właśnie będzie taki dłuższy, jak będzie dłuższa nogawka w spodniach. Widziałam też, że dziewczyny noszą na przykład, to są właśnie takie częste stylizacje, które widzę, że zakładają na przykład jakąś bluzę czy jakiś obszerny sweter, do tego leginsy i właśnie te śniegowce. I na leginsy na przykład zakładają takie grubsze skarpety, żeby one właśnie wystawały. Dla mnie ta stylizacja jest taka bardziej sportowa, taka luźna. No i właśnie ja chciałam taką stylizację zamienić na coś takiego bardziej, wiecie, coś takiego bardziej eleganckiego, coś takiego ze smakiem. Ale tak wspominam o tym właśnie dlatego, że widziałam mnóstwo takich stylizacji właśnie z leginsami, ze skarpetkami i tymi śniegowcami. Ja też na przykład leginsów nie noszę zamiennie ze spodniami, chociaż są sytuacje, kiedy leginsy mogą fajnie wyglądać, mogę o tym film nagrać. No więc tak jak mówiłam, według mnie najlepiej wyglądają spodnie materiałowe, które są dłuższe, które nam zakryją kostki, które będą troszeczkę tak opadać na te buty. I tak ciągle mówię o tych spodniach, ale wiecie co, widziałam też gdzieś jakieś zdjęcie, że dziewczyna miała taką bardzo, bardzo długą sukienkę i to też nawet wyglądało fajnie, więc no można coś pokombinować. Teraz sobie porozmawiamy o proporcjach, bo tak pomyślałam, że te buty są dosyć przeważnie obszerne, więc lepiej nie zakładać całego stroju takiego dopasowanego, bo wtedy będziemy, troszeczkę to może tak niekorzystnie wyglądać, bo będziemy całe takie ściśnięte <laughs> powiedzmy, no i te buty będą takie ogromne i to może po prostu niekorzystnie wyglądać. I tak jak mówiłam wcześniej, lepiej właśnie wyglądają te spodnie takie o luźniejszym kroju, no i wtedy na przykład górę już można założyć jakąś dopasowaną. I też warto nie zakładać wszystkiego oversize, Bo wtedy też ta stylizacja będzie taka już, po prostu będzie duża i to już wszystko, jak będzie wszystko oversize'owe i bluza na przykład i spodnie i jeszcze buty, to możemy tak wyglądać, no te proporcje mogą być zaburzone, możemy wyglądać na niższe, na takie bardziej, no na większe po prostu niż jesteśmy, a może wcale takie nie jesteśmy, może jesteście szczupłe i wiecie, i po prostu optycznie to tak będzie wyglądać. No i jak mamy te materiałowe spodnie i na przykład dopasowaną górę, to do tego można założyć na przykład marynarkę albo jakąś krótką kurtkę. Ważne, żeby ta kurtka czy marynarka nie były w takiej długości, która będzie nam psuć proporcje. I o co mi chodzi? Chodzi o to, żeby nie była taka, wiecie, tutaj do ud. Lepiej się sprawdzi coś albo bardzo długiego, czyli na przykład długi płaszcz, albo właśnie coś krótszego, jakaś krótsza kurtka czy marynarka, bo wtedy te proporcje będą lepiej wyglądać. Bo chodzi o to, w którym momencie nas ta kurtka odetnie, wiecie, w którym miejscu na ciele. Jeżeli będzie to w najwęższym miejscu, czyli tutaj, gdzie mamy talię, to wtedy ta sylwetka będzie wyglądała bardzo korzystnie. A jeśli odetniemy sobie, zrobimy odcięcie tutaj, gdzie mamy najszersze miejsce, czyli na przykład właśnie biodra, no to wtedy możemy wyglądać na takie no, szersze <laughs> niż jesteśmy faktycznie, po prostu optycznie może to tak wyglądać. No i dla mnie na przykład przy śniegowcach właśnie fajnie wyglądają te spodnie materiałowe i na przykład długi płaszcz. I to wygląda, ta stylizacja jest taka luźniejsza, ale dalej taka w miarę elegancka, wiecie, taka trochę sportowa elegancja, coś takiego. Jak jeszcze jesteśmy przy tych proporcjach, to chciałam wspomnieć, że właśnie będą pasować nam oversize'owe też góry, czy też marynarki, czy kurtki, tylko trzeba uważać, żeby to nie było zbyt obszerne. Te proporcje mogą nam się trochę zaburzyć i może to wyglądać już tak trochę no niekorzystnie i tak może niechlujnie nawet. Widziałam gdzieś takie zdjęcie, że dziewczyna miała właśnie takie bardzo szerokie spodnie, kurtkę i tak to już dla mnie to było już po prostu za dużo tych oversize'owych ciuchów. Jeśli lubicie taki styl, to oczywiście tak chodźcie, ale mówię, no na przykład mi to się nie bardzo podoba. Wolę, żeby jednak ta stylizacja była taka bardziej schludna i taka bardziej elegancka, <laughs> tak jak mówiłam. W ostatnim punkcie chciałam Wam powiedzieć, że ja za tymi butami nigdy nie przepadałam, tak szczerze, bo po prostu dużo dziewczyn je nosiło i <laughs> nosiło je w taki sposób, że to nie wyglądało ani elegancko, ani nawet estetycznie. I chyba głównie przez to mi się to nie podobało. Tak samo zakładały właśnie te spodnie takie dopasowane, albo właśnie wszystko było takie obszerne i ta stylizacja była taka, no tak wyglądało to trochę niechlujnie, tak szczerze mówiąc. I właśnie to mnie tak trochę zrażało. Ale jakiś czas temu skusiłam się na inne buty, bo po prostu byłam bardzo ciekawa, jak one wyglądają. Zaraz Wam pokażę. One są troszeczkę inne niż te wszystkie, co Wam tutaj pokazuję, ale właśnie tak jak mówię, byłam ich bardzo ciekawa. One wyglądają tak. Dla mnie one są troszeczkę bardziej zgrabne, mimo że może nie wyglądają na takie. <laughs> Ale chodzi mi o to, że są bardziej zgrabne niż te takie, wiecie, klasyczne śniegowce. I trochę są węższe. Zaraz Wam powiem, o co mi chodzi. One są takie, jak widzicie, w jasnym kolorze, jasno-beżowe, bo po prostu stwierdziłam, że wolę mieć właśnie w jasnym kolorze. No i one dla mnie wyglądają jak takie bardziej, takie mokasyny, powiedzmy, tylko na zimę. Przez ten właśnie tutaj kształt. No one są tutaj wiązane, mają właśnie takiego misia w środku i one tutaj ładnie przy kostce po prostu <laughs> siedzą i nie są za bardzo odstające. Więc jak założę spodnie materiałowe, które jeszcze mają na przykład szerszą nogawkę i one mi tutaj, wiecie, troszeczkę to zakryją, to wygląda to trochę bardziej estetycznie i właśnie to wygląda trochę, jakbym miała mokasyny. No i właśnie jeszcze ich nie nosiłam, dopiero co tutaj do mnie przyszły i je sobie tylko mierzyłam. I z tymi butami też jest taka sprawa, że można ewentualnie zrobić z nich botki, bo tutaj się coś takiego robi. I one też wtedy są dopasowane do kostki i no i tutaj można sobie przywiązać i no, są dopasowane, można schować pod spodniami i wtedy ich nie widać, a jest ciepło też, bo jest właśnie taki miś. I tak właśnie pomyślałam, więc mam dwa w jednym. Dajcie znać, czy Wam się podobają, czy nie, bo wiem, że jedne będą się podobać, a innym nie, <laughs> bo one są takie specyficzne. No więc ja właśnie pierwszy raz sobie zamówiłam takie buty i jestem ich bardzo ciekawa, jak mi się sprawdzą. I myślę, że będą pasować i do jakiejś ciemnych stylizacji, i do jasnych, do, wiecie, do ciemnych spodni, czy do białych na przykład. Bo ja zimą też potrafię w jasnych stylizacjach chodzić, więc właśnie tak pomyślałam, że takie będą fajnie wyglądać. No i tak. Takie one są. Wstawię Wam linka, jeśli Wam wpadły w oko, to będziecie mogły sobie zobaczyć tam w opisie, jeśli one są jeszcze dostępne. A chyba są. No i właśnie tak jak mówiłam, szukałam takich jak najmniejszych, najzgrabniejszych, żeby tutaj, wiecie, przy kostce też były jak najbardziej dopasowane. No i takie znalazłam. No i zobaczymy, będę testować. Pokażę Wam się też, jak ja w nich wyglądam i jaką stylizację proponuję, bo właśnie ja bym założyła, tak jak mówiłam, spodnie materiałowe, do tego na przykład płaszcz, bo ja najczęściej właśnie w płaszczach chodzę i chciałabym, żeby to była taka bardziej elegancka stylizacja, ale jednak no, z takimi, powiedzmy, luźniejszymi butami, <laughs> takimi, powiedzmy, mniej eleganckimi, ale chociaż one, no mówię, wyglądają dla mnie trochę jak takie mokasyny, więc tylko że z misiem na zimę. I to jest wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Dajcie znać koniecznie, czy lubicie śniegowce, czy jakieś macie w szafie, czy nie, czy w ogóle ich totalnie nie lubicie i nie nosicie i nie będziecie ich nosić. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. No ja tak jak mówię, ja nigdy ich nie lubiłam, ale właśnie skusiłam się na tą jedną parę, bo po prostu byłam bardzo ciekawa, bo one są troszeczkę inne, mają bardzo ładny kolor, przynajmniej według mnie mi się bardzo podoba. No i co? I będę testować. Czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki.